Penchard jest cienki w gry. Penchard nie umie grać w gry. Jak Penchard gra w jakąś grę, to widać, że nie ogarnia tematu, po prostu nie wie, co robi. Widać, że nie świeci, nie wychodzi mu to. Generalnie jest cienki w gry komputerowe. No tak, słuchajcie, nie raz, nie dwa, nie trzy, cała masa razy padło to stwierdzenie <laughs> z waszych, z waszych palców, bo w komentarzach, że Penchard jest cienki w gry i nie ogarnia. Ja sam z tego postanowiłem zrobić taki swój wizerunek, wykreować gościa, który nie przykłada się do gry, nie gra za dobrze, natomiast gra, bo lubi. I teraz tak, można byłoby na tym zakończyć ten film, ale chciałbym wam powiedzieć, dlaczego Penchard jest kiepski w gry, bo tak, jestem kiepski w gry, przyznaję, nie ukrywam, nie jestem mega ogarem. Nigdy nim nie byłem i nigdy nie mia-, nie miałem planu takiego, żeby być mega ogarem, jeżeli chodzi o gry komputerowe. Nigdy nie masterowałem gier, nigdy nie grałem w gry tak, żeby ukończyć za wszelką cenę. Nigdy tego nie robiłem. Dlaczego? Otóż e, są pewne różne kwestie e, tego, od takich, takich prozaicznych powodów, jak to, że kiedyś za łebka, gdy poznawałem gry komputerowe, gdy grałem, gdy się nimi jarałem, to nie miałem dostępu do wszystkich platform, także tytułem tego nie mogę znać wszystkich gier. Jak nie grałem w coś, to nie mogę być w daną grę dobry, wiadoma rzecz. Natomiast później po latach, gdy już miałem jakąś platformę, poznawałem jakąś daną grę, to nigdy nie było tak, że ją masterowałem i chciałem za wszelką cenę być nią dobry, bo tak nie było, bo na tym nigdy nie zależało. Nigdy nie trenowałem, oczywiście na Amidze to była inna kwestia, nigdy nie trenowałem jakoś namiętnie w jakąś grę, żeby coś w niej osiągnąć, żeby zabłysnąć, żeby pokazać, że jestem dobry, żeby ją skończyć za wszelką cenę, bo nigdy mi nie zależało na tym, żeby kończyć grę za wszelką cenę. Co skończyłem, to skończyłem, co mi się nie udało, trudno, to mi się nie udało. Dlaczego? Od dawien dawna, gdy zacząłem poznawać gry komputerowe, ja tak naprawdę z nimi dorastałem, bo przygodę z grami komputerowymi rozpocząłem gdzieś pod koniec, w połowie, pod koniec lat osiemdziesiątych, coś takiego. Czyli tak naprawdę w momencie, kiedy te gry były archaiczne, z dzisiejszego punktu widzenia oczywiście, i nie prezentowały sobą za wiele z dzisiejszego punktu widzenia. Oczywiście obserwowałem cały ten rozwój gier komputerowych, rozwój grafiki, ich oprawy, rozwój możliwości, jakie daje gra i tak dalej. Te gry się rozwijały, a ja z tym po prostu razem dorastałem, ja to obserwowałem, ja z tym też żyłem, no bo ja się interesowałem grami komputerowymi. Natomiast, jak już wspomniałem, w gry komputerowe dobry nie jestem, ponieważ to, co mnie zawsze interesowało bardziej w grze, w czasach, kiedy poznawałem te gry w latach osiemdziesiątych, na początku lat dziewięćdziesiątych, fascynowało mnie to, że mm, mogę grać w grę, czyli nie to, że gram, że przechodzę, że coś osiągam, coś zbieram, tylko to, że ja za pomocą joysticka, pada, mam wpływ na to, co się dzieje na ekranie. Ten obiekt, ten człowieczek, ten ludzik, To cokolwiek, co tam jest na ekranie, czym ja steruję, że to odpowiada na moje ruchy y, kontrolerem, że ja mam wpływ na to, co to coś na tym ekranie robi. I to mnie bardzo fascynowało. Nie to, żeby przejść dalej, żeby coś osiągnąć, coś zebrać, tylko to, że ja mam jakiś wpływ na to, co się dzieje na ekranie. I to mnie fascynowało. I tak y, pod, do tych gier podchodziłem. Fascynacja tym, że mam wpływ na coś, co się dzieje na ekranie, bo tego nigdy nie było. Później, gdy już zaczynały pojawiać się gry bardziej zaawansowane, graficznie pod względem oprawy, to bardziej, bardziej niż samo granie fascynowało mnie to, jak gra wygląda. I tutaj już o tym mówiłem chyba, no parę razy już o tym wspominałem. Przykład Street Fightera. Grałem Street Fightera dużo, ale nie byłem jakiś dobry. Słuchajcie, gdy miałem Street Fightera na Amidze, to często robiłem tak, że robiłem pauzę, chyba była pauza, tak mi się wydaje. I obserwowałem, jak są zbudowane postaci. Ken, prosty przykład Ken, jego ręka czy Ryu. Ja, mnie zawsze fascynowało to, jak jest zbudowana ta postać z pikseli. Jak tymi pikselami jest uwydatnione to mięśnie na, rę- na ręku, zarysy mięśni i tak dalej, na ręce danego bohatera, Kena powiedzmy, czy Ryu. I zawsze to mnie fascynowało, jak ten zlepek pikseli układa się w postać. Ta grafika komputerowa, to zawsze mnie bardzo interesowało, oprawa. Muzyka mniej. Oczywiście muzyka była uzupełnieniem jakby, natomiast sama grafika, to jak to wygląda, jak to jest robione, fascynowało mnie strasznie. Później, gdy już te gry zaczynały się zmieniać, w trzy D przechodziły, to już nie tak bardzo, bo tutaj musimy powiedzieć sobie jasno, że fascynacja grafiką, oprawą w grach, tak, ale taką wiecie, te szesnastobitowe płaskie bitmapy i tak dalej, to nie trójwymiar, bo nie byłem w stanie fascynować się Larą Croft w pierwszej części Tomb Raidera, bo, bo nie. Po prostu nie. Chociaż powiedzmy sobie szczerze, Paul Phoenix w trzecim Tekkenie, pierwsza klasa, pierwszy sort, bardzo mi się to podobało, mięśnie, to wszystko wiadomo, jak w Street Fighterze. Bardzo, <laughs> także ja bardzo jarałem się oprawą, rozkminiałem to, e, oprawą graficzną, rozkminiałem tą oprawę graficzną, obserwowałem, jak te postaci są zbudowane, oczywiście sam też e, próbowałem coś robić. Już mówiłem o tym, bawiłem się kiedyś w Deluxe Paincie na Amidze, rysowałem te postaci, obrysowywałem, odrysowywałem sobie piksel po pikselu, patrzyłem, jak to się zachowuje, starałem się sam rysować. No to zamiłowanie do grafiki komputerowej po części mi zostało do dziś, jednak z tytułu no, cza- braku czasu, tak? Nie rozwijałem tego w ten sposób, bo nigdy się nie kształciłem w tym kierunku, natomiast parę programów ogarniam, potrafię sobie coś tam zrobić, jeżeli chodzi o grafikę, tak? Po prostu. To mi zostało z tamtych lat, fascynacja grami komputerowymi i grafiką, oprawą graficzną w tych właśnie grach. Dlatego nigdy nie, nie zależało mi na tym, żeby grać nie wiadomo jak w daną grę, żeby coś osiągać. Dziś to widać, yy, na przykład na live'ach. Chociaż z drugiej strony też powiem wam wprost, że Są gry, w które jestem dobry, z tytułu tego, że kiedyś grałem z kolegami na dwóch graczy na przykład, to to siłą rzeczy się grało, to nie stałem przy ekranie z lupą, nie patrzyłem się, jak jest zbudowana dana postać, tylko po prostu grałem i to była rywalizacja. Jak jest rywalizacja, no to siłą rzeczy trenujesz podczas tej rywalizacji, uczysz się po prostu tej gry. Przykładem będzie Street Fighter, w którego potrafię grać, ale trzeba wziąć pod uwagę to, że nie jestem dobry Street Fightera w sensie takim, że to, co umiem, potrafię wykorzystywać w różny sposób, czy też w Tekkena. Ja raczej, jak ktoś się przyjrzy, jak ja gram, to gram oklepanym schematem. Taki, taki cios, taki cios, taki cios, taki cios. I ja tak gram w, w te gry Street Fighter, Tekken na przykład i tak dalej. To nie ma jakiejś takiej głębszej, głębszej filozofii w tym, co ja tam po prostu robię. To jest to, jak ja się nauczyłem grać, najczęściej na dwóch graczy z komputerem tyle o ile. Bo słuchajcie, to, że jestem zafascynowany grafiką, to wyszło dosyć szybko, no bo to wiadomo, to czujesz, że czymś się fascynujesz. Komiksy, yy, gry komputerowe, rysowanie, malowanie, no bo to zawsze mnie yy, ciągnęło. Ja sobie rysowałem, przerysowałem te postaci z bajek, z gier, na kartki papieru, gdzieś tam do bloku swojego i tak dalej, kredkami, różnymi sposobami, farbami. Ja tym żyłem, ja tym się fascynowałem. Nie jestem jakiś super z rysunku, nie jestem grafikiem komputerowym, ale zawsze mnie to fascynowało po prostu. Nie rozwijałem się w tym kierunku. Może też z tytułu tego, że nie, moi rodzice nie byli nigdy bogaci, nie mogli pozwolić sobie na to, żeby kupować jakieś sprzęty, które byłyby w stanie zaspokoić moje zapotrzebowania, czyli peceta stosunkowo szybko, Amiga to troszeczkę tak, ale to szybko się jakby u mnie wyczerpało. Wiadoma rzecz, są pewne ograniczenia, których nie przeskoczymy, będąc młodymi ludźmi. To się po prostu nie da. Nieważne. Też wiecie, kiedy się zweryfikowało to, że nie jestem dobrym graczem? Gdy zacząłem y, uczęszczać do salonów gier komputerowych, no salony gier, no salony. No wiadomo, tam gdzie stały <laughs> automaty i się grało. Gdy podchodziłeś, grałeś sobie w domu na Amidze, na Commodorku, no to myślałeś sobie, no ogarniam, jest okej, ogarniam. Później gdzieś poszedłeś do salonu gier i widziałeś, jak grają na przykład Street Fightera. No, ogarniam. Stali bywalcy salonów gier, którzy mieli każdą grę zmasterowaną. To też ja nigdy nie masterowałem gier, absolutnie, na tym mi nie zależało, ale tacy, którzy w salonach gier mieli dane gry zmasterowane, to było widać, jak oni grają i w pojedynku jeden na jednego, na dwóch graczy, zero szans. Nie miałem żadnych szans tak naprawdę i wtedy się właśnie zweryfikowało też to, że nie jestem dobrym graczem. Drugi raz się zweryfikowało to, że nie jestem dobrym graczem, gdy w czasach, gdy miałem peceta, pierwszy raz go podpiąłem do internetu i zagrałem online w Colina McCree Rally dwa chyba, w którym myślałem, że idzie mi dobrze. No, mm, no tak mi szło dobrze, szybko się zweryfikowało, jak dobrze mi idzie w Colina. I to była kolejna taka rzecz, która uświadomiła mi, taka sytuacja, która uświadomiła mi, że nie jestem dobry w gry komputerowe. I dzisiaj to, prawda, wszystko wychodzi na jaw. Także to, o czym piszecie, że mm, Penchard jest cienki w gry. Tak, ja tego nie ukrywam. Jestem bardzo cienki w gry, dlatego często jak odpalam jakąś grę, ustawiam sobie poziom yy, Miękka parówka, że jak to tak nazywam, bo, bo raz może dlatego, że jestem leniwy, leniwy, a drugie, że dlatego, że łatwy poziom trudności daje mi możliwość interakcji z wami. Słuchajcie, bo to jest też tak, że na live'ach to już w ogóle wychodzi, jak jestem cienki w gry. To już absolutnie wychodzi, ale to powód jest bardzo prosty, bo gram w grę, e, muszę obczaić, czy mi wszystko działa, czyli czy, czy się, czy się streamuje, bo na tym mi zależy, czy nie mam jakichś baboków na O B S-ie, tam coś tam, coś tam. I też na interakcji z wami, czyli czytam czata, Cezary mi czyta czata, to też mi pomaga, ale generalnie czytam czata, odpowiadam, staram się odpowiadać, wiecie, z sensem, myśleć o tym, co mam powiedzieć, a nie o, nad tym, co się dzieje na ekranie. No i to się szybko weryfikuje, w tych grach często ginę. Ale też nie zależy mi na tym, nie ukrywam tego, nigdy mi nie zależało na tym, żeby pokazywać skilla. Od pokazywania skilla są inne kanały. Na przykład takim kanałem jest, kanałem, taką osobą jest Borsuk, który jest dobry w gry. Jemu idzie bardzo dobrze, on to potrafi ogarniać jedno i drugie i tak dalej, ma większą podzielność uwagi, może tak, tak to nazwę. I po prostu pokazuje, na co go stać i co potrafi. I to jest okej, i to jest dobre. I to dobrze, że takie kanały istnieją, jak jego kanał na przykład, taki kanał jak mój kanał, gdzie tam się można napawać tym, jak dobrze gra Borsuk w gry, a u mnie po prostu można się pośmiać, że mi nie idzie w gry, no. Po prostu i tyle. Dla każdego coś miłego, co kto lubi tak naprawdę. I to jest dobre, bo różnorodność jest dobra. Gdybyśmy wszyscy grali dobrze w gry, to byłoby nudno. Nieprawdaż? No właśnie tak by było. Pozdro Borsuk, taka, <laughs> taka propos. E, zaglądam czasami, nieczęsto, ale zaglądam czasami, jak, jak mam czas. Zresztą, kiedy nie wejdziesz do Borsuka, Borsuk zawsze nadaje, także <laughs> zawsze jest okazja, także pozdro serdeczne. No, także słuchajcie, dlatego nie jestem dobry w gry, nigdy nie byłem dobry w gry i nie udaję nawet, że jestem dobry w gry. To, co ogarniam, to ogarniam, a to, czego nie ogarniam, to nie ogarniam, nawet się nie staram ogarnąć i mam to w poważaniu i nawet wychodzi śmiesznie, bo gdzieś tam się na, tych, na tym YouTubie wśród osób, które obserwują mój kanał, oczywiście rodzi takie, takie, takie określenie, że Penchard to jest cienki w gry. I bardzo dobrze, <laughs> że jestem cienki w gry, bo jestem cienki w gry i tak to ma właśnie wyglądać, tak to ma zostać. Jestem z tego dumny, że jestem cienki w gry i nawet się nie staram być w nie dobry. I bardzo dobrze, na tym to właśnie wszystko polega. No, także tak w skrócie, takie wyjaśnienie stwierdziłem, że wam nagram, bo ja za to widzi, widzicie, jak to u mnie wygląda. Ja gram cienko, ale oprawa jest spoko, te layouty jakieś są spoko, tak mi się wydaje. No graficznie jakieś tam rzeczy, tak staram się to ogarniać, żeby wszystko wyglądało. Zależy mi na y, jakości, w sensie tutaj całej otoczki graficznej, że tak powiem, bardziej niż na tym, żeby dobrze grać w gry. Ale czy jest w tym coś złego? Chyba nie. Chyba nie. Tak mi się wydaje, ale napiszcie, co o tym myślicie. E, oczywiście są gry, w które jestem dobry. Cezary twierdzi, że jestem dobry w Street Fightera. Nie, nie jestem dobry. Po prostu je gram jak automat. Tak jak się nauczyłem, tak gram. Po prostu i tyle, także. Ale piszcie, co tym myślicie. Czy wam się taka forma podoba? Ja to, że nawet nie udaję, że jestem dobry, tylko mam to centralnie gdzieś. Nie zależy mi na tym, czy wam to pasuje, czy, czy, czy nie. Czy mam trenować w te gry i w ogóle nie mieć interakcji z wami, tylko grać i, i grać. I Cezary będzie mi czytał i będę dalej grał. I To można. Ale są inne kanały, które tak nie tak robią, tylko ogarniają gry w dobry sposób, jak należy. I takie kanały oczywiście polecam. Jak najbardziej. Jeden w sumie kanał taki znam, na którym gość gra dobrze, Borsuk w sensie, który oglądam. Jest parę takich kanałów, dużo kanałów, gdzie ludzie grają dobrze, a ja, ja nie muszę i nie gram, no. Także dajcie znać, co o tym myślicie, napiszcie, jak to wygląda z waszej perspektywy. Śmiesznie, a może nie śmiesznie, nie wiem, dajcie znać. A w tym odcinku to na tyle. Także dzięki wszystkim za obejrzenie, pozdrawiam was Penchard i do następnego. Trzymajcie się, cześć!